Dobra, witam. Czemu mi nie pokazuje FIFA? O co chodzi? Czekajcie, bo coś tu się zepsuło. Nie wiem, czemu wy FIFA nie widzicie. Podejrzane. No nie, no wy tego nie widzicie, wy widzicie tylko monitor. Pulpit. Zróbmy trzecią scenę. Scena 1. Scena 1. Dodaj. Nie, nie dodaj, czekaj. Albo nie, czekaj, zróbmy scenę 1. To wykasujmy. Zaraz widzowie będę widział czat, spokojnie. I teraz zróbmy tak, dodajmy sobie okna, fifka, okno i sports. Git. Nie wiem, czy wy widzicie to, czy wy nie widzicie, czekajcie. Bo wy też na pewno widzicie, tylko zastanawiam się teraz, co wy widzicie. Siema, trafiłem dziś Vieira 94, nice. O co w tym chodzi? I nawet to nie działa, a może będzie działa. Działa. Chyba, że... No ale nie, bo coś... 3,5 miliona warte. Aha, to nieźle. Ej, wy widzicie FIFA? Nie, no nie widzicie FIFA. A może to ma być na samym dole? I tak jest czarno. O nie. Trochę się to komplikuje. Dobra, usunę to. Co by tu zrobić? Zróbmy nową scenę po prostu. Innego wyboru nie ma. Widzowie, widzowie, widzowie. Zróbmy tak. Przechwytywanie ekranu. MN.
Nie ten, sorry. Czemu nie działa FIFA? No ja mam ją odpaloną. Jak? Nie wiem. Usuwam. Co by tu zrobić? Wait a minute, poradnik. Co zrobić?
Podał, to chyba było do... O Boże!
Kurde, nie to.
<laughs> Dobrze, że sędzia wychwycił ten faul, bo Futre zablokował mu prawdopodobnie bramkę.
Co zrobiłem?
No ale właśnie, pytanie.
A, dobra. Czaję. Jak? Co zrobić? Co zrobić, gdy nie widać Fify, gdy nagrywam na OBS? O, very good.
Odcinka chciałem was poinformować o nadal trwa właśnie taki fotel o wartości
Dobra, czekaj ty mi.
Oglądajcie ten poradnik. Klikamy Ctrl C. Dobra, skopiowaliśmy, możemy sobie wyjść. Ja tu już mam wybraną. I co klikamy sobie tutaj na początku nawet. No i tutaj wybieramy sobie OBS-a, klikamy dwa razy. No i to, jak widzicie, już jest dodane. Mi tutaj pisze, że to mamy dodane, ale wy tego pewnie domyślnie nie będziecie mieć dodane. I to wam się teraz <laughs> doda. Dobra, to ja pokombinowałem. No i tak, mamy to coś takiego. Wchodzimy sobie w to, klikamy opcje. No i w opcjach będziecie mieć domyślnie raczej tą opcję. Tak mi się bynajmniej wydaje, że będziecie mieć właśnie ustawienia domyślne systemu. Musimy wziąć opcję oszczędzanie energii. Wybieramy sobie tą opcję, klikamy zapisz i wtedy wam to zadziała. Ponieważ zobaczcie, jak będziemy mieć domyślne ustawienia domyślne systemu, klikamy zapisz. Teraz wejdę właśnie sobie w OBS-a, to zobaczcie, znowu nie będzie mi działać przechwytywanie ekranu i dalej mam czarne tło, pomimo że jest to włączone.
Działa, czyli muszę to zrobić.
Będzie podgląd i to działa. Dużo opcji, że co jakby odpalić przez tą opcję, czyli Run with Graphics Processor.
Dobra, czyli
No i tutaj wybrać
gdzie mam? O, tu jest. OBS Studio.
Oj, oj, oj. To nic nie da. O, mam. Element docelowy.
Chyba integracyjną i wtedy też to zadziała. Spróbujcie. No i tak, mamy tutaj element docelowy w
S.
skrótach, to jest akurat skrót, no i to sobie kopiujemy. Ctrl C. Dobra, skopiowaliśmy, możemy sobie wyjść. No i teraz wchodzimy sobie do ustawień. Wpisujemy sobie panel sterowania, ok, klikamy Enter. A w sumie wiecie co, szybciej się dostaniemy poprzez taką opcję, czyli prawym przyciskiem myszki, ustawienia ekranu. Ok, zjeżdżamy sobie na dół, na sam dół, wybieramy opcję ustawienia grafiki. Ja tu już mam wybraną swoją
Co?
wybieramy
O cholera, grafika chyba to tu.
opcję ustawienia grafiki.
Tak.
Ja tu już mam wybraną swoją grafikę właśnie, w sensie OBS-a, ale wy tego raczej domyślnie nie będziecie posiadać. I co zrobić, żeby coś takiego było? Klikam sobie opcję przeglądaj, no i teraz tutaj klikamy sobie tutaj, usuwamy to, Ctrl V robimy.
A OBS.
No i tak, mamy tu
No jest średnio. Co tu się...
też ten usuń. I co zrobić, żeby przez taką opcję, czyli opcję ustawienia grafiki, ekranu. Ok, zjeżdżam sobie na dół, na sam dół,
Wiele ekranów to jest w tej zakładce. Wow! Czemu ja mam tak mało herców wybranych? Masakra. System.
No, a nawet jeżeli... Grafika, no dobra. Wszystkie... OBS. Gdzie jest OBS? Nie mam OBS-a, bo nie pobrałem go. Jakby wiem, ale nie wiem. Trudno. Aha. Trudno. A może na prawym będzie działać? Tak serio. I przechwytywanie ekranu. KL. Ej, ale mi tu FIFA nie pokazuje, to mnie martwi. Wait. Wait, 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 wait. Ej, właśnie! Dobra, czekajcie, bo możemy to zrobić inaczej. Możemy to zrobić w ten sposób.
Nie wiem, gdzie to ci tak. Napiszę, kurwa, wszystkie na policję, na straż miejską, do bezpieczeństwa pytana teraz do urzędu przyszedł na zeznanie niepodatnych do zarządcy piwnicy domki mieszkań, do kierowniczki. Nie. No. Ale będę ich zawalać. No właśnie teraz ja już byłam 16 lat cicho, teraz będę ich codziennie zawalać. Codziennie ich będę zawalać. Codziennie zawalać. Bo mi się będzie chciało gadać tylko od jeden do czerwonego.
Naprawdę, coś tam, coś tam, coś tam. Co on tutaj, co on wyszpącił? 352 biliony, ile mam? 1 100 000 otworzeń, 1 800 000 bablów. To nie zmieniło się. Nie bablował. Mam dwa, czemu ja mam 2000 laka? Ile on po tych mi zrobił? Co? On jest chory! Ten człowiek jest chory.
Ale wiesz dlaczego?
No bo on to nadupcał awkiem, tak.
Nie. Jest event.
Jest, ale chłopie, widzisz, ile jest potek?
No.
Chłopie, on nie wiem na ile konta.
Ty widzisz, ile masz użytych Infinity?
No na 2 dni mam, on jest nienormalny.
Ile masz giftów?
Pewnie z paręnaście tysięcy. On jest nienormalny, ten człowiek jest chory. To jest choroba. Ten człowiek jest chory.
On gra więcej niż ja.
Ten człowiek jest chory.
Zobacz, ile daje ci. O właśnie. Ten na lewo.
No bo to są no ticketów.
Okej.
Nie wiem, co to jest, ale on ma wszystkie moje pety najlepsze.
To są w cholerę mocne pety.
On ma tego, sekreta i tak dalej. Ale ten, no ja i tak w to nie gram, ale chciałem zobaczyć, co się tu szpąci, tak? A i widzę, że ładnie szpącił i <laughs> mam po 600 potek, nie? Jest nowa kraina, nie? Tak, Candy. Czy nie ma? No jest. Coś. Nie wiem.
No odebrał ci.
No wiem, ale nie spodziewałem się, że aż tak poleci.
No leci, leci.
A on nadupca to widzę mocno. Ja w Blade Ball też coś jest znowu. Nie gram w Blade Ball już nie wiem.
Vloguj, dobra i teraz tak.
A bana dostaliśmy wczoraj.
Wiem, wiem.
Penisa.
Zadzwonić może.
Dobra, oby działało, to zrobimy streamka jeszcze z TikToka. Tylko nie wiem, czy to wyjdzie.
No to ja jestem mocny na to.
Laguje lekko.
Aha, i jak zwykle jak gram w Blitballa, to nie ma dźwięków, nie? Oczywiście, że tak. Kto by się spodziewał.
Czekajcie.
No co ty nie tego piraty czy co?
No!
Jak Kajtek czy?
Tak jak Kajtek. Możliwe, że już jutro nie pierwszy stream. Ale czemu mi ta FIFA dalej nie działa? Nie rozumiem.